Cześć, Maciej Michalewski z tej strony. Dzisiaj powiem Wam, co robić, gdy kandydaci aplikują. Próbujemy się do nich zadzwonić i po prostu nam się to nie udaje, a zależy nam na tym, żeby jednak skontaktować się z kandydatem. Ten sposób, który, o którym Wam powiem, przypomniała mi moja żona, która jest senior I T rekruterką. I niedawno robiła między innymi z tego elementu szkolenie. I sposób ten polega na tym, aby po prostu kandydatów follow-upować. Czyli jak tylko nie dodzwonimy się do kandydata, wysyłamy mu maila, ewentualnie wysyłamy mu S M S-a. I po co to robimy? No, robimy to po to, żeby zwiększyć szansę na to, że kandydat właśnie do nas odpisze, odpisze niezwłocznie. Pamiętajmy o tym, że kandydaci otrzymują mnóstwo ofert pracy, mnóstwo wiadomości od rekruterów, mnóstwo telefonów i tak naprawdę no, trzeba jednak o tych kandydatów trochę powalczyć. I jeżeli kandydat nie otrzyma od nas żadnej wiadomości, zobaczy, wróci do domu, zobaczy pięć dziesięć nieodebranych połączeń, nie wiadomo od kogo, to pewnie no, nieduże są te szanse, że jednak do nas odzwoni albo odzwoni w miarę szybko. Dlatego też warto wysyłać follow-upy i tym samym zwiększać szanse po prostu, że ci kandydaci do nas odzwonią i to się naprawdę sprawdza. No ale odpisywanie do każdego kandydata, wysyłanie wiadomości mailowych czy też telefonicznych, to zajmuje czas. Czym więcej kandydatów, tym więcej takich kandydatów, którzy właśnie też nie odpowiadają, do nich trzeba wysłać te follow-upy i po prostu gdzieś może na to czasu brakować. Więc jak to zrobić, żeby zrobić to po prostu szybko i tu kilkukrotnie szybciej? Zaraz Wam pokażę. Wyobraźmy sobie najpierw może, że robimy to w sposób klasyczny, czyli gdzieś tam mam tutaj kandydata, powiedzmy Michalewskiego. Dzwoniłem do Michalewskiego, nie dodzwoniłem się, chcę mu szybko wysłać follow-up. Jeżeli możemy w A T S-ie, to po prostu klikamy gdzieś tam ikonkę wysłania wiadomości mailowej.
No, w elemencie możemy od razu też S M S-a wysłać. Klikamy mail, tytuł wiadomości, tak, jakiś tytuł wiadomości, wiadomości. Treść wiadomości też mam pewnie w szablonie, więc wklejam jakąś treść szablonu, wpisuję tutaj gdzieś tylko powiedzmy imię kandydata, wklejam ten szablon i powiedzmy, no mamy już wiadomość gotową, przeglądam, jest wszystko ok, klikam wyślij i wiadomość jest wysłana. A zabrało mi to, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, może trzydzieści sekund. Ok. I przechodzimy do kolejnego kandydata i procedurę powtarzam. Wpisuję znowuż, wklejam treść, kopiuję tytuł wiadomości, wklejam, potem kopiuję i wklejam treść tej wiadomości, dodaję imię kandydata i, i, i wysyłam i tak, i tak pewnie to będę powtarzał przy każdym kandydacie, do którego się nie dodzwoniłem, a chcę tą wiadomość w miarę ustandaryzowaną wysłać. No, ale jednak jest to zawsze właśnie, powiedzmy, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, w zależności czy właśnie mamy taką automatyzację wysyłania wiadomości w A T S-ie, czy też musimy się przerzucać na skrzynkę mailową, wtedy nam to zabiera jeszcze dłużej, a jak jest dużo kandydatów, to po prostu no, ten czas się dodaje, zbiera i, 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 a można to zrobić szybciej. No i teraz właśnie jak to zrobić kilkukrotnie szybciej. W naszym A T S-ie przechodzimy sobie do zakładki z, z ustawieniami etapów rekrutacyjnych. Powiedzmy na etapie First Call ustawiam sobie akcję wysyłki wiadomości i ten typ tej wysyłki to jest, czy ta, ta wiadomość będzie wywołana przy zmianie etapu kandydata, czyli gdy kandydat zostanie przesunięty z etapu na etap, a i, i tu mam już gotowy szablon tej wiadomości, czy też go sobie wcześniej po prostu wkleiłem, tak, tworząc ten proces rekrutacyjny, przygotowałem sobie jedną wiadomość jako taki follow-up, gdy kandydat nie odbierze. Tutaj mam zastosowane tak zwane placeholdery, czyli takie elementy, które automatycznie podstawią się tutaj imię kandydata, tutaj proces rekrutacyjny, na który kandydat aplikował, więc też odpada mi ta czynność personalizowania tych wiadomości, dodawania tych elementów. Ok, wszystko się powiedzmy zgadza. Tutaj mam jeszcze jedną wiadomość, ale to jest na przypadek odrzucenia kandydata, więc tym się teraz nie będziemy zajmować. Ok, wracamy do naszego projektu. No i robimy kolejną taką symulację, tym razem jakby stosując pełną automatyzację i zobaczycie, jak szybko to możemy zrobić, czyli taką wiadomość wysłać. Ok, nie zadzwoniłem się do Michalewskiego, przerzucam go, klikam tak, Wiadomość jest spersonalizowana. Klikam tak, wiadomość jest wysłana. Biorę kolejnego kandydata, do, do którego się nie zadzwoniłem, tak, już wiem, że to wszystko będzie ok, klikam tak. Kolejny kandydat, tak, tak, kolejny kandydat, tak, tak, tak. I to po prostu trwa momentalnie. Czyli jakby, no nie wiem, kilkukrotnie szybciej mogę spowodować, że te feedbacki zostały wysłane do tych wszystkich kandydatów. Zabrało mi to mniej czasu, zabrało mi to mniej energii, mniej skupienia, mniej się zmęczyłem, a każdy kandydat otrzymał taką wiadomość, jaką sobie zaplanowałem, spersonalizowaną i, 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 no i zwiększyłem tą szansę, że ci kandydaci właśnie wrócą do mnie z kontaktem, a ta technika rzeczywiście działa, kandydaci rzeczywiście częściej wracają, niż gdybyśmy do nich nic nie napisali, więc warto to zdecydowanie robić. Jeszcze jedną rzecz pokażę. Oczywiście te wiadomości, które tutaj do tych kandydatów wysłałem, możemy sobie wejść w zakładkę działania tutaj na takim bocznym panelu i zobaczyć tą wiadomość, która jest tutaj wysłana. Tutaj oczywiście logo jest logiem pracodawcy, tak? No ja akurat pracuję w Elemencie, więc stąd też nasze logo, ale oczywiście tutaj logo jest normalnie klienta, który korzysta z systemu. Jeżeli wysłałbym S M S a, równie dobrze tutaj pojawiłby się oczywiście też, też S M S. Także to, to jest to. Dzięki bardzo i powodzenia.